Cześć, siemanko, witajcie na kolejnym filmiku, na którym trochę Wam podsumuję, jak wyglądały te Mistrzostwa Świata nasze w Lund, te Mistrzostwa Świata w zapamiętywaniu. Wiem, znowu miało się trochę więcej tych filmików tutaj pojawiać, miały się pojawiać relacje, tego typu rzeczy. Taki filmik wiedzie, mam nagrane wywiady z każdym z naszych zawodników, którzy tam trochę opowiedzą o tym, jak te Mistrzostwa Świata wyglądały, co tam się po prostu odbywało, jak to się w ogóle działo, więc to oczywiście wiedzie. No ale faktycznie tak, no ten content częściej musi się tutaj pojawiać. Możecie też sobie wejść oczywiście natomiast na king of memory kropka p l. Tam e, opublikowałem troszeczkę bardziej obszerny artykuł, na którym znajdziecie również zdjęcia z tych zawodów. E, no i jest tam wszystko opisane po prostu, jak te zawody wyglądało, co tam się właściwie e, działo. Natomiast przechodząc już do takiego e, tutaj podsumowania, no tak jak zapowiadałem wcześniej, na tych Mistrzostwach Świata pojawiliśmy się w e, piątkę. Czyli jechała Ewelina Preś, jechała Martyna Eckert, jechał Jan Zoń, jechał Wiktor Komorowicz, nasz rewelacyjny junior, no i jechałem ja, tutaj moja skromna osoba. Jak te nasze zawody w naszym wykonaniu wyglądało? Na stronie tej, którą, którą Wam właśnie tutaj prezentuję, na, na tej szwedzkiej tej stronie, możecie sobie znaleźć całkowite wszystkie wyniki z zawodów poszczególnych tutaj zawodników. No, e, zawodników, którzy brali udział w, tych turnieju, w tym turnieju było trzydziestu siedmiu. E, absolutnie jakby zawody, tak jak się spodziewaliśmy, zdominowali Włosi. Pierwszy był Enrico Marafa, jakby jeden z naturalnych następców Andrei Muziego, czyli tego mistrza świata, o którym wam mówiłem, który, e, co ciekawe, nie brał udziału w samych zawodach, ale przyjechał jako trener e, kadry tej włoskiej, co jak widać też im się opłaciło, bo e, finalnie udało mi się zgarnąć złoty medal. No i Włosi jakby tutaj zdominowali, tak jak mówiłem, zawody. Enrico Marafa był pierwszy, Matteo Cilo był trzeci brązowy medal i Lorenzo Rizotti był piąty, czyli Włosi po prostu zagrali absolutnie najlepszy turniej, najlepsze zawody. No a drugie miejsce wicemistrzostwo świata zdobył Sylvain Arvidier. Też tutaj już troszkę starszy zawodnik pamięciowy, no starszy. Przed czterdziestką, coś takiego jakoś. Sylvain ma, jak się nie mylę. W każdym razie bardzo sympatyczny, bardzo miły, bardzo miły tutaj Francuz. Fajnie, że ten, to wicemistrzostwo udało mu się zdobyć i takim tytułem może się poszczycić. Też już jest arcymistrzem pamięciowym, więc jak najbardziej Sylvain chapeau bas. Natomiast najlepszym, najlepszą z naszych tutaj Polaków, z naszej ekipy była Ewelina Preś, oczywiście, która miała być tym napę- motorem napędowym kadry i takim motorem była. Wzbudziła zachwyt wszystkich tutaj na zawodach. No i zajęła czwarte miejsce. Co ciekawe, zaledwie o dwadzieścia osiem punktów przegrywając z Matteo Cilo, a dwadzieścia osiem punktów w sporcie pamięciowym to jest dosłownie nic. To jest No nie wiem, kwestia sekundy w tych kartach, może nawet nie. Jakby jakąś, jakby na przykład ostatnią konkurencję, czyli te speed cardsy, zapamiętała o sekundę szybciej, to by ten medal miała, nie? E, Jak się nie mylę. E, Więc to jest jakoś, jakoś tak to się tutaj mierzy, czy tam sekundę, czy dwie. Więc to jest po prostu dwadzieścia osiem punktów, to jest po prostu nic. Więc wielki pech, wielki pech, że tego brązu nie udało się zdobyć, ale performance też jak najbardziej na bardzo, bardzo wysokim poziomie. I co najlepsze, Ewelina jako pierwszy sportowiec pamięciowy w naszym kraju zdobyła tytuł arcymistrzowski, czyli wyrobiła wszystkie te normy, które są potrzebne na tytuł arcymistrza e, pamięci. No i e, pierwsza osoba w tym kraju może takim tytułem się pochwalić, więc tutaj jak najbardziej trzeba, e, trzeba powiedzieć Ewelina chapeau bas, że e, udało jej się do takiego poziomu dojść. Ciężko, długo na to pracowała. Jak sama zapowiadała, teraz chyba trochę już, e, trochę już e, odpuści sobie te sporty, bo jednak tutaj no, to zajmuje e, czasu, to zajmuje treningu, wymaga dużego treningu, wymaga przygotowań. E, no Ewelina też jest jeszcze w trakcie studiów teraz i tak dalej, i tak dalej, więc e, no, ciężko byłoby pewnie to tak aż tak łączyć, e, bo to no, poziom zawodowy, tak, więc naprawdę kupę czasu musiała po prostu na to poświęcić, żeby do takiego poziomu dojść. E, więc Ewelina jak najbardziej chapeau bas. E, Dziewiąte miejsce, Wiktor Komorowski, piętnastoletni junior, który zaczął trenować pół roku temu. Czajcie? Jakby zaczynacie trenować pół roku temu, po czym jedziecie na Mistrzostwo Świata i zajmujecie dziewiąte miejsce, wygrywacie Mistrzostwo Świata Juniorów i przywozicie do Polski cztery rekordy Polski, bo Wiktor jednocześnie pobił cztery rekordy Polski. No po prostu kosmos. Wiktor miał pierwsze dwie lekcje u nas na King of Memory z Łukaszem, potem sam zaczął trenować, odszedł w ogóle od nas, sam jakby te techniki powiedział, że sobie opanuje, sam sobie zaczął trenować indywidualnie. No i sam sobie doszedł do takiego poziomu. No po prostu kosmos. No chłop zajarał się tematem. Bardzo fajnie, bardzo się z tego wszyscy cieszymy, że taki ktoś jest i tym tematem się jara. Cztery rekordy Polski, czyli zapamiętał czterysta sześćdziesiąt osiem obrazków w pięć minut. Zapamiętał dziewięćdziesiąt dziewięć dat historycznych w pięć minut. Czyli to też jest i w tym, i w tym to już są dwie normy arcymistrzowskie. dwieście dwadzieścia yy, chyba yy, słów, ponad dwieście dwadzieścia. To też, jak się nie mylę, jest norma arcymistrzowska. E, oraz jeszcze rekord Polski, e, a w liczbach ze słuchu, czyli zapamiętał sto dwadzieścia chyba dwie czy dwadzieścia cztery cyfry ze słuchu. Ja musiałem sprawdzić, to jest poziom arcymistrzowski, ale e, trzy czy cztery już e, ma te, ma te normy arcymistrzowskie już jakby wyrobione z tych dziesięciu potrzebnych. Także to jest kwestia czasu, kiedy będziemy mieli kolejnego arcymistrza, a co ważniejsze, pewnie i kolejnego mistrza świata, no bo ten progres jest po prostu kosmiczny w jego przypadku, więc sam Wiktor zapowiada, że w to celuje, zresztą on ma tylko piętnaście lat i jedyne co jakby robi, to teraz tylko ym, bawi się tym sportem i po prostu jakby progresuje w tym sporcie, także w przeciągu naprawdę nie, dwóch lat możemy się spodziewać się, myślę, kolejnego mistrza świata. A zobaczymy w ogóle, co będzie za rok. No, w rok naprawdę w tym sporcie da się zrobić ogromny progres, także zobaczymy.
Jan Zoń to też jego najlepsze zawody. Jan Zoń, czyli trzecia jakby największa w tej rakieta w naszej kadrze. Też był zadowolony ze swoich wyników. Niektóre rekordy życiowe gdzieś tam udało mu się pobić, także powiedział, że był, cał-, że był całkiem zadowolony. Dziesiąte miejsce całkiem ok. No i Martyna Eckert, dwunasta, też powiedziała, że była zadowolona z tych zawodów. Piąte miejsce w konkurencji Images, czyli obrazków też zapamiętała całkiem sporo. No i ja tutaj trzydziesty pierwszy, no trzeba powiedzieć, że wiadomo, jak się bez treningu jedzie, to tak jest generalnie. Mogła być chociaż ta pierwsza trzydziestka, no, ale następnym razem już sam sobie zapowiedziałem, że te systemy trzeba dopracować, ten trening musi być, żeby nie było aż takiego przypału i aż takiego wstydu generalnie. Chociaż było kilka konkurencji pechowych w moim wykonaniu, jak na przykład karty dziewięćdziesiąt sekund to miałem, po prostu zrobiłem jednego, jednego switcha, dwie karty zamieniłem i wszystko poleciało. Podobnie było w przypadku binarnych, więc no tak to jest niestety. Ehm, tak to niestety tutaj bywa. Ehm, co oznaczają te liczby? Te liczby oznaczają po prostu tutaj, te cyfry oznaczają tutaj poszczególne konkurencje. Tych konkurencji było dziesięć. No jak widzicie, Enrico zdominował wszystkie, wygrał każdą konkurencję, prócz jednej, czyli zapamiętywania długich kart, czyli zapamiętywania kart w godzinę. E, tamtych kart chyba miał dwa, talii miał chyba dwadzieścia. E, tę konkurencję wygrała Ewelina, która miała talii chyba dwadzieścia siedem, jak się nie mylę, czy dwadzieścia osiem, też z nowym rekordem tej um, Polski. Więc e, tam akurat um, konkurencję udało się Ewelinie um, wygrać. No natomiast, jak widzicie, Enrico zdominował wszystko, co właściwie było do e, zdominowania. <clears throat> Także tak, no, ogólna organizacja zawodów była bardzo, bardzo wysokim poziomie, jak najbardziej. Um, Sala też była dobrze do tego przygotowana, więc należy tutaj szwedzkich organizatorów pochwalić. Jak mówiłem, wejdziecie sobie na stronkę, możecie sobie zobaczyć tutaj, jak wygląda ten rozkład, ten plan tych mistrzostw. Możecie też sobie wejść potem w poszczególne wyniki każdego zawodnika i zobaczyć, jak tutaj ci zawodnicy te zawody rozgrywali, na jakim poziomie udało mi się te zawody skończyć. Tak, no i jak mówiłem, na king of memory kropka p l znajdziecie aktualnie artykuł, który napisałem tutaj e, o tych mistrzostwach świata. Jest też kilka zdjęć, e, więc możecie zdjęcia zobaczyć, jak to wyglądało i e, bardziej gdzieś tam obszerne szczegóły. Zachęcam jak najbardziej do przeczytania. A w ten weekend, jutro lub niedzielę, postaram się też, e, postaram się też wrzucić mm, te wywiady i e, jakieś tam highlightsy może z tych zawodów, które nagrywaliśmy, żebyście po prostu poczuli tę atmosferę i poczuli, jak to tam wyglądało. Będziemy na, na weekend z e, Łukaszem e, więcej kontentu gdzieś tam na pewno nagrywać, bo gdzieś będę też u niego, więc e, popracujemy trochę na tym, po prostu trochę się na tym mm, skupimy. Tak to będzie tutaj e, wyglądać. Tymczasem ja Wam dziękuję bardzo E, ponownie zachęcam do łapek w górę, zachęcam do subskrypcji, żeby ten content częściej się pojawiał, żeby tego contentu po prostu było tutaj e, więcej i żeby taka gdzieś motywacja nas tutaj brała. No motywacja jest, ale żeby ta motywacja jeszcze większa była, więc do tego zachęcam. E, trzymajcie się, czekajcie na kolejne filmiki. No i cześć, siemanko.